Beyond the horizon of the place we lived when we were young, in a world of magnets and miracles, our thoughts trade constantly and without boundary. The ringing of the division bell had begun. Along the long road and on down the causeway, do they still meet there by the cut? There was a ragged band that followed in our footsteps, running before time took our dreams away.
Jakoś i jakoś może od tylca mnie weźmiesz. I łapę, nie?
Okej, ja mogę wyjść za tego...
Na to.
E, to wszystko kręcę, żeby nie było.
Patrz, ja mogę wyjść za tego drzewa.
Dobra, i...
Spoko, ja mogę wyjść za tego drzewa, iść kawałek za tobą i tam się tak wiesz, no dzień dobry.
Mhm. No właśnie. Tak.
Znaczy dobry wieczór.
No, panie Menel, jak pan się czuje w prawdziwej roli?
Powiem tak. Oscara tu nie będzie.
Może być w ogóle takie dalsze ujęcie, że ja tu idę.
Bo ten reżyser to w ogóle jakiś zjeb.
Cicho! I jakiś cień wychodzi za
I w dupę cicho.
papę?
A, a pan, pan, pan się dobrze czuje?
A w dupę? Bardzo dobrze, dobry wieczór panu.
Tak, widzę właśnie.
Dobry wieczór.
No wieczór jest, to, to dobrze się czuje, wiesz, która pora dnia.
A jest wieczór? Już rano. Dobrze, zatem jeszcze raz.
Dobra, cięcie.
Adrian, Wichtawio Patataj. Stop.
Ej!
Time!
Pod latarnią to jest najciemniej, nie?
What the what?
Ty teraz tego nie nagrywasz. A, grywasz!
Dobra, czas na ciemność.
A właśnie tu jak jest czerwona lampka, to się, to się taguje?
Tak, to się nagrywa.
Ta, to pan reżyser, to pan reżyser, to pan producent, to pan producent. I pan producent widziałem!
A gdzie aktorzy?
Tak, dobra, idę, tak, idę dalej.
No idziesz tam.
I skąd ty wyskakujesz?
O, nie włączyłem, jeszcze raz.
Rzuć tak.
No dawaj. Kiedy?
To ja nóżkę przesunę.
O kurde. Nie, tak, nie, jest Tymek? Nie! Nie! Nie.
Maybe we could start again.